Zwoje znad Morza Martwego, czyli zwoje z Qumran, zostały przypadkowo odkryte w latach 50. XX wieku w jaskiniach w Izraelu. Te manuskrypty zawierają najstarsze rękopisy Biblii i są spisane po hebrajsku, aramejsku i grecku. Teksty sięgają nieraz III wieku przed naszą erą. Były schowane przez setki lat w wapiennych jaskiniach koło Qumran w Izraelu. Stąd ich nazwa zwoje z Qumran. Przez ponad 70 lat od znalezienia pierwszych fragmentów wokół historii powstania i ukrycia zwojów z Qumran narosło wiele mitów i teorii. Wciąż na przykład nie wiemy, kto mógł być pierwszym autorem rękopisów. Zwój 1Q Issa jest dużym rękopisem, jednym z siedmiu znalezionych w pobliżu Morza Martwego w Qumran w Izraelu w 1946 roku. Ten, liczący 2000 lat zwój zawiera 66 rozdziałów biblijnej księgi Izajasza. Jest spisany po hebrajsku i, co wyjątkowo istotne, jest starszy od innych znanych hebrajskich rękopisów księgi Izajasza o ponad, uwaga, 1000 lat. Każde takie odkrycie wywraca naukę o 180 stopni. Jeśli tu dotarłeś, to zostaw subskrypcję i bądź ze mną po więcej ciekawostek. Dzięki i do zobaczenia.